Tak, to już jest 10. festiwal szachowy. Mi była nadana taka okazja, że to organizuję w sumie czwarty dopiero, natomiast wcześniej te osoby, które organizowały, zorganizowały na tyle ten festiwal wtedy rozrósł się, że wszyscy o tym festiwalu wiedzą. Co prawda była przerwa spowodowana pandemią. Gdyby nie ta przerwa, to dzisiaj byśmy widzieli w Katowicach ponad 1000 uczestników. Natomiast wiadomo, że my musimy powrócić do tej tradycji, zaplanować już dużo, dużo wcześniej te imprezy i na pewno ponad 1000 uczestników będzie i myślę, że się to uda. Tak, tutaj właśnie jesteśmy w tej chwili w obiekcie Lokal na Kulturę, gdzie żeśmy zamierzali stworzyć taki lokal, gdzie też będą podejmowane działania związane z współpracą stowarzyszeń polsko-węgierskich, które wielu, wielu lat w Katowicach działają, ale również jako ośrodek szkoleniowy dla szachistów, tutaj najlepszych szachistów z województwa śląskiego, nie tylko. Chcielibyśmy, żeby tutaj kluby szachowe z Katowic mogły rozgrywać na przykład pojedynki, mecze o Mistrzostwo Katowic, no żeby było takie miejsce, gdzie my możemy sobie swobodnie przyjechać, zagrać, spotkać się. Także ten lokal będzie udostępniony nie tylko dla szachistów, ale dla wszystkich, którzy będą chcieli z tego skorzystać, ale przede wszystkim z tej tematyki polsko-węgierskiej.